BezpiecznaSzkoła to akcja informacyjno-edukacyjna mająca na celu zwiększenie bezpieczeństwa uczniów w szkole, jak i najbliższej okolicy.
W ramach akcji uczniowie gorzowskich podstawówek otrzymają broszury informacyjno-edukacyjne przygotowane przez firmę Eltrox i Miejską Komendę Policji w Gorzowie Wielkopolskim.
Broszura BezpiecznaSzkoła zawiera niezbędne informacje dla dzieci i młodzieży, szczególnie ze szkół podstawowych. W broszurce zawarte są informacje dotyczące tego, jak zachować się podczas spotkania dzieci z osobami nieznajomymi.
Jednym z elementów akcji jest również konkurs na facebookowym fanpage'u organizatora, gdzie spośród placówek oświatowych biorących udział w akcji internauci wybiorą jedną, oddając głos w ankiecie.
Szkoła, która zdobędzie największą liczbę głosów, otrzyma kompletny zestaw monitoringu od firmy Eltrox.
Kompletny zestaw do monitoringu złożony z 8 kamer i niezbędnych komponentów zostanie zamontowany w zwycięskiej placówce.
Akcja jest organizowana przez firmę Eltrox przy współpracy z Urzędem Miasta oraz Komendą Miejską Policji pod honorowym patronatem prezydenta miasta Gorzowa Jacka Wójcickiego.
Prezydent miasta Gorzowa popiera wszelkie inicjatywy związane z bezpieczeństwem uczniów, szczególnie uczniów w szkołach podstawowych, dlatego objął patronatem akcję BezpiecznaSzkoła. Cieszymy się, że możemy współpracować w tej sprawie z policją i że nasze dzieci w obrębie szkół dzięki tej akcji będą czuły się bezpieczniej.
Jako gorzowska policja bardzo aktywnie włączamy się do akcji BezpiecznaSzkoła i też zachęcamy inne grupy zawodowe, aby wykorzystały swoje doświadczenie w tym jakże cennym projekcie, które ma ni mniej, ni więcej tylko służyć ochronie i bezpieczeństwu najmłodszych. Wspólnie łącząc siły na pewno potrafimy zrobić dużo więcej, aby nie stała im się krzywda. Zachęcamy do tej akcji, zachęcamy do tej inicjatywy. Hashtag BezpiecznaSzkoła.
Jak głosować? Głosy oddajemy za pośrednictwem Facebooka.
Na broszurach znajduje się adres oraz QR kod, które prowadzą do ankiety, gdzie znajduje się lista placówek biorących udział w akcji. Głosy można oddawać od 13 maja do 14 czerwca 2019 roku.
Serdecznie zachęcam do głosowania.